Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o myciu samochodu zima, jak myć, jak często, jak wybrać myjnię samochodowa, niuanse niezależnej procedury. Na końcu artykułu film o tym, jak prawidłowo myć samochód zima. Artykuł o myciu samochodu zima, jak myć, jak często, jak wybrać myjnię samochodowa, niuanse niezależnej procedury. Na końcu artykułu film o tym, jak prawidłowo myć samochód zima. Każdy samochód wymaga obowiązkowej i wysokiej jakości opieki, niezależnie od jego kosztu i modelu. Oczywiście w sezonie letnim dla właścicieli samochodów ta kwestia nie jest tak dotkliwa, a dla innych przyjemnością jest mycie samochodu gdzieś na wsi. Jednak w okresie zimowym mycie samochodu przestaje nim być, powodując dyskomfort i nadmierny ból głowy właściciela samochodu. Dlatego kierowcy często mają uzasadnione pytanie, czy warto myć samochód zima? Czy samochód trzeba myć zima? Może jakoś samo się zrobi? Powiedzmy od razu, nie zrobi się, a samochód należy myć regularnie przez cały rok. Trzeba wiedzieć, że brud jest nie mniej niszczący dla lakieru samochodu niż N P. Ptasie odchody czy piasek. A jeśli brudny samochód pokryje się dodatkowo lodem, będzie to prawdziwie piekielna mieszanka dla lakieru. Początek korozji karoserii będzie zapewniony, a za dwa lub trzy sezony warstwa rdzy będzie dość zauważalna, co zepsuje wygląd samochodu i stworzy realne zagrożenie dla integralności nadwozia. Najbardziej niszczącym odczynnikiem jest sol techniczna, która jest używana do pokrywania dróg w celu roztopienia śniegu. Sol niszczy lakier, czyniąc karoserię podatna na wilgoć. Jednocześnie należy powiedzieć, że guma w ogóle nie boi się soli, dlatego niezwykle ważne jest regularne zmywanie zabrudzeń solnych z karoserii. Jak często należy myć samochód? Częstotliwość mycia samochodu zima zależy w dużej mierze od charakteru użytkowania samochodu, a także jakości dróg. Jeśli używasz samochodu codziennie, powinieneś myć go co najmniej dwa razy w tygodniu. A jeśli wyjeżdżasz dość rzadko, a samochód spędza większość czasu w garażu, to w tym przypadku wystarczy umyć samochód dwa razy w miesiącu. I oczywiście należy wziąć pod uwagę charakter zanieczyszczenia i jego ilość. Czy warto samodzielnie myć samochód zima? Specjaliści nie zalecają kierowcom w zimnych porach roku mycia samochodu własnymi rękami. Bez względu na to, jak bardzo się starasz, nigdy nie wyprzedzisz automatycznego mycia, które odbywa się w specjalnym pudełku przy użyciu wszystkich niezbędnych technologii. Dlatego lepiej jest myć samochód zima w specjalistycznej myjni samochodowej. Ale jeśli nie ma takiej możliwości, to chcąc nie chcąc będziesz musiał sam umyć samochód. Jak to zrobić? Na pewno porozmawiamy, a tymczasem podamy kilka zaleceń dotyczących profesjonalnych myjni samochodowych, do których można się zwrócić zima. Wybór zimowej myjni samochodowej.
To, do której myjni oddać swój samochód, jest kwestia poważniejsza, niż wydaje się na pierwszy rzut oka. Jeśli nie chcesz zaszkodzić swojemu samochodowi, a tym samym sobie, bądź bardzo ostrożny przy wyborze myjni i zwróć uwagę na kilka wskazówek. Myjnia powinna mieć wystarczająco ciepły, szczelnie zamykany boks. Temperatura wody również ma znaczenie, nie powinna przekraczać trzydziestu stopni. Uwaga, sprawdź osobiście, czy nigdzie nie ma wilgoci. Szczególnie sprawdź miejsca, w których może gromadzić się woda, błotniki, szczeliny reflektorów, progi, drzwi. Każdą część samochodu może pęknąć, jeśli zamarznie na niej woda. Samodzielne mycie samochodu. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że jeśli termometr pokazuje poniżej piętnastu stopni, lepiej zapomnieć o myciu w tym dniu. Chodzi o to, że w mrozie pozostała woda zamarznie dość szybko i może zaszkodzić tym częściom samochodu, w których pozostanie. Innymi słowy, powstały lód może uszkodzić szkło reflektorów, szyby, a nawet rozerwać chłodnicę. Przed zimowaniem samochodu należy usunąć wszystkie dywaniki podłogowe z przedziału pasażerskiego. Wydaje się to drobnostka, ale w rzeczywistości jest bardzo ważne. Faktem jest, że zima śnieg dostaje się pod dywaniki. Może gromadzić się tam w dużych ilościach, a jeśli maty ze śniegiem nie zostaną usunięte, śnieg stopi się podczas mycia. W rezultacie w kabinie może pojawić się co najmniej nieprzyjemny zapach. A w najgorszym przypadku miejsce to może zardzewieć i w karoserii może powstać niepozadana dziura. Jeśli nie masz specjalnej pompy wysokociśnieniowej, będziesz musiał kupić specjalne gabki. Przed myciem należy najpierw rozgrzać samochód, a następnie wyłać na niego trzy wiadra ciepłej wody, brud musi wsiaknąć. Woda powinna być na tyle ciepła, aby podczas całego zabiegu miała czas na usunięcie brudu, a jednocześnie nie zamarzła. Chodzi o ciepła wodę, ale w żadnym wypadku nie wrząca. Zbyt gorąca woda w zimie nie może być używana, w przeciwnym razie można zepsuć lakier. Na przykład, jeśli na zewnątrz jest minus dziesięć, temperatura wody nie powinna być wyższa niż plus czterdzieści stopni. Pożądane jest umycie ciała jako całości na raz, nie jest konieczne robienie tego w częściach. Najpierw umyj gorę, ponieważ jest ona najmniej zanieczyszczona, a zatem woda i gabki również zostaną zanieczyszczone w niewielkim stopniu. Ponadto roztwór spływający z górnej części ciała dodatkowo zmyje dolne zabrudzenia. Jakich detergentów używać w żadnym wypadku nie należy brać do mycia samochodu syntetycznych kompozycji, które S A używane w pralkach. Roztwory te S A pełne alkaliów, co z pewnością spowoduje utlenianie metalu w kontakcie z nim. Jeśli nie udało Ci się kupić specjalnego szamponu samochodowego, możesz użyć środków do mycia naczyń. Odczynniki te S A stosunkowo neutralne i nie S A w stanie spowodować znaczących uszkodzeń lakieru. Czyszczenie wnętrza samochód oczywiście powinien być czysty nie tylko na zewnątrz, ale i w środku. Dokładnie wypierz dywaniki, nie zapomnij o bagażniku, a także podworzu. Szczególnie ważne jest usunięcie brudu z okablowania, w przeciwnym razie akumulator będzie się szybciej rozładowywał, a silnik będzie uruchamiał się z przerwami.
Przed myciem wnętrza należy zabezpieczyć zamki i zawiasy drzwi specjalnym środkiem, który nie przepuszcza wilgoci. Można na przykład użyć W D czterdzieści. W niektórych modelach V A Z zamek może nadal zamarzać. Można go ogrząc zapalniczka, przyciskając je do dziurki od klucza. Mycie tarcz, tablic rejestracyjnych i zderzaków. Teraz kilka słów o tym, jak myć najbrudniejsze części samochodu, zarówno zderzaki, felgi, jak i tablice rejestracyjne. Tutaj nie ma co się zbytnio wymadrzać. Wystarczy wiedzieć, że te części należy myć osobna woda z osobnego pojemnika. Należy też użyć osobnej gabki. Przy okazji, wszystkie elementy optyczne również powinny być myte oddzielnie. Pielęgnacja uszczelek. Gumowe uszczelki również wymagają pielęgnacji. Po zakończeniu mycia samochodu należy wytrzec wszystkie uszczelki do sucha, a następnie pokryć je gliceryna. Dzięki temu nie będą się one przyklejąc i rozrywać podczas otwierania drzwi. Ponadto gliceryna zachowuje elastyczność produktów gumowych. Po umyciu samochodu zaleca się pozostawienie otwartych drzwi przez dwa do trzech minut. Pozwoli to na odparowanie nadmiaru wilgoci. Możliwe problemy. Jeśli z jakiegoś powodu nie byłeś w stanie skorzystać z naszych zaleceń dotyczących zimowego mycia samochodu, warto wiedzieć, jakie problemy możesz napotkać. Gumowe części i produkty samochodu S A pokryte pęknięciami. Wymieniwszy wszystkie te kłopoty, nadal mamy nadzieję, że skorzystasz z naszych porad, a wtedy ten puchar cię ominie. Powodzenia i bezpiecznej podróży. Film o tym, jak myć samochód zima.